Kurde, nie wiem, czy na tych żółtych mógł nie, jeszcze nie pojechać, wiecie?
Good job.
Czy na tych żółtych jeszcze mogłem nie pojechać chwilę?
A position gained for Alfa Romeo.
Kubica nie ma szans, że dojedzie. To co, na żółte mu wpierdalamy na koniec? Znaczy na żółte, na czerwone?
Haas with an overtake there.
Robert Kubica strata pozycji, ale chyba coś mi tu nie pasuje, no patrzcie. Tak średnio, nie? Mogłem na żółty jeszcze pojechać. Czy będzie jechał do końca? Nie, nie będzie jechał do końca, tylko, tylko Kubica. Ale no też to nie ma sensu, chyba na czerwone trzeba wskoczyć.
No overtake.
Let's have a look.
Oho, coś się stało.
Now we see the Williams here. They've taken that far too wide.
No nieźle.
Save fuel and follow Delta.
Cały czas ta walka tu będzie, kurde. Ale niepotrzebna ona jest w sumie, no. Niech se jedzie spokojnie na trzynastym, a potem zdobędziemy.
Is that a new race position for Haas?
Nie no, chyba nie dojedzie, no kurczę, ciężko będzie.
No more overtake.
Charge on, charge on. Good job.
Coś tu mi śmierdzi z tymi oponami. Kubica piętnasta, co się dzieje, Robert? A, oszczędzanie opon. Kubicą robić, bo nie wiem, czy on do, dojedzie na tym.
Ale patrz, możesz mu, możesz mu od, kazać odpuścić i
Push hard now.
Copy.
patrz, pit stop trwa jakieś dwadzieścia osiem sekund. Więc on jak będzie miał drugi pit stop oni, ci co jadą przed nami, to on sobie wskoczy do góry. Bo to jest właśnie to, na co my gramy, na te dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć sekund.
Ta?
Yy, ale on dojedzie. Myślę, że dojedzie spokojnie. Tutaj wiesz.
Ja się boję, że nie dojedzie właśnie.
No to nie musi się ścigać z nimi tak mocno.
No właśnie, bo... Bo to zaraz może zjechać, nie? Niedługo. Tak jest przewidziane. A, teraz już jakoś. Zapowiadają mu. Nie no, on nie ma chuja, żeby dojechał tak dobrze. Na farta dojedzie.
Nie no, dojedzie spokojnie.
Totalnego farta. Ale nie będzie o dużej pozycji, oni go mogą przegonić, wiesz?
Nie, mi się wydaje, stary, a, a widzisz, na kto na jakiej jedzie mieszance tam z przodu?
Wiesz to? Za wcześnie zjechałem.
Zjechaj na sofę.
Wcześnie zjechałem, patrz. Wszyscy jadą tak.
Aha. Czekaj.
Medium, wszyscy na hardach jadą, nie? Kurwa, no to ma, może być tak, że za wcześnie żeśmy zjechali. Chociaż jak jadą na tych hardach, to ja nie wiem, czy ich nie przegonimy. Tylko że jak na miękkie, to stary by się pasowało już teraz ładować.
Tak. Przycisnąć teraz i na miękko, patrzcie, jak to wygląda.
Tylko to taka taktyka z dupy, no. Kwestia ryzyka, nie?
No patrz, patrz, patrz ile procent mi zostało, sześćdziesiąt siedem procent, a im pięćdziesiąt procent, więc mała różnica, no.
Ale wydaje mi się, że jakbyśmy oszczędzali Kubicą, to oni będą jeszcze zjeżdżać, no.
More charge.
No nie wiem. <clears throat> Bo mi się wydaje, że oni zjadą na softy, a my na tych twardych, jak teraz pooszczędzamy, to możemy zyskać tych pozycji w chuj, wiesz? Takie jest moje zdanie na ten temat.
Jak myślicie, widzowie, co robimy? To zostawiasz hardy, piszą chyba trolle.
No nie no, mówię ci. Zostawić hardy i oszczędzać opony. I to się, i to odda.
Dobra, ale patrzcie, mam procent, sześćdziesiąt cztery. Ale do końca wyścigu zostało z dziewiętnaście okrążeń.
dwadzieścia... No to spokojnie, damy radę. Nic się tutaj złego nie stanie.
Okej, Bottas w tym momencie. To będzie okno pit stopowe. Ale niech pojedzie, niech pojedzie agresywnie. Chociaż nie ma co.
Zobaczysz, co się stanie na tym, na tym oknie pitstopowym, jak wszyscy będą zjeżdżać, zobaczysz, jak Kubica człowieku będzie na pole position jechał.
Niech podgoni, chociaż nie ma co.
We need to get these tires to last.
All good.
Spokojnie, jeszcze może jechać, jechać, więc niech zajedzie. trzydzieści osiem, no ja nie wiem właśnie, jak z tym Kubicą to będzie, strasznie to źle wygląda. No popatrz, gdzie jest koniec wyścigu, a gdzie jesteś ten.
Gdzie jest Robert? Dobrze jest, mówię ci to.
A gdzie jest zużycie opony. Źle to wygląda.
Daj mu na... One się będą mniej zużywać, przynajmniej tak powinno być.
Za szybko zjechałem tutaj, tu mogłem jeszcze dwa okrążenia pojechać.
A Bottas jeszcze może jechać.
Tak.
Nie musi zjeżdżać od razu.
Ta, tu właśnie tego błędu nie zrobię. Zobacz, gdzie tam opony jeszcze zostało. Robercik nikogo nie ma w zasięgu.
And use overtake.
Lock up.
Spadek jakiś. Kubica na jedenastej pozycji.
Spokojnie, on tu przegoni wszystkich jeszcze.
Ej, może tam teraz oszczędzanie.
No daj mu oszczędzanie opon.
Lekkie?
No może być lekkie, no. Paliwo patrz na Roberta.
Jest okej. I tu będziemy zmianę robić zaraz.
Save fuel.
Dawaj.
Gdzie on jest? Bottas, dobra, zaczął okrążenie. Nie, co mu teraz mamy dać?
Yy, czerwone, Bottasowi czerwone.
Ale nie mam świeżych czerwonych.
To, to niech będą nawet nie świeże.
Fuck.
Te, te drugie daj, te takie co są wyżej. W sensie o te, no.
Okay, Valtteri, we need to box this lap.
Okay, box, box.
Mega agresję mu damy. Będzie zjeżdżać do boksu.
Weź jeszcze... Niech jedzie jeszcze ten, niech jedzie Bottas jeszcze jedno okrążenie.
Tak, tak, właśnie zaczął okrążenie, będzie zjeżdżać.
Ile zostało okrążeń?
Idealnie, dwadzieścia osiem procent. Opony. czterdzieści dwa zostało okrążeń. No, skurczę molek z piętnaście, nie? Damy go na oszczędność. Ale oni jeszcze nie zjechali, czyli ja sobie dam na lekkie. Odzyskiwanie. Bottas ósmy, dobrze. I zaraz zacznie atakować. Robert Kubica, pięćdziesiąt dwa procent zużycia. Czy dojedzie?
Valtteri, confirm we need some lift off.
Ile mamy okrążeń? No te opony starczą, starczą. Na farta starczą. Za chwilę podkręcimy tempo. Przyspieszymy, dodamy kilka okrążeń, przyspieszymy, co się dzieje w boks. Zjeżdżają do boksów, zaczyna się naprawdę niezła akcja. Bottas szóste miejsce, przeskakuje. Kubica dziesiąty na oszczędności. Oni będą teraz zjeżdżać, więc odzyska energii.
You can reduce the lift off a bit.
Bottas już zapierdala.
You can push.
Copy. Charge on, charge on.
Siap, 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 okej, jedziemy z tym. Roberci czterdzieści osiem.
Use overtake.
Copy.
Przyjąłem. Finałowa część wyścigu właśnie się zaczyna, przyspieszmy sobie, dodajmy okrążenia. Robert Kubica, nieźle te opony się trzymają, Bottasa. No właśnie, żeby nie przedobrzyć, żeby nie przedobrzyć. Jak wyglądają opony u reszty? Dobrze, dobrze wyglądają u nas opony. Z tyłu, widzicie, dobrze wyglądają, dobra kultura opony jest.
Raz jedzie na hardach, czterdzieści jeden. To jedzie raczej.
Kubica czterdzieści sześć, hardy przed nami też na raz. Czyli też dobrze to wygląda, za nami mocny gaz. Będzie ciężko.
Kurde, Kubica mógłby już cisnąć w sumie. Też, chociaż no mamy dziesięć okrążeń, to jedzie na pewno.
You can push. Copy. And remember to use overtake.
Dziesiąty Kubica.
Ale obronę może, albo obronę, niech, niech, niech jedzie to dziesiąte miejsce. Niech zajeżdża drogę.
I trzyma Gasly'ego tak na te dwie sekundy, żeby nie miał D R S-u.
Jasna obrona. Bottas, tutaj bardzo ważna walka. siedemdziesiąt sześć procent. Kubica chyba dojedzie, no zostało nam ile? jedenaście, dwanaście okrążeń. Wygląda dobrze u Kubicy. I może jechać swoim dobrym tempem. Przed nim Russell, e, daleko. A nie, to jest bliżej przed nim, tak, tak.
Kurwa, odrabia ten Gasly.
No on odrobił, bo on jest dobry, on jest dobry.
Okej.
Na pewno łyknie, łyknie Kubicę, no.
No nie, spokojnie, tak żeby go trzymać w tym przedziale, tak żeby nie miał mniej niż sekundę.
No more overtake.
Ale Ras Russell będzie zjeżdżał z Mercedesa. Jest, zjeżdża. I taka będzie wymiana. Robert, Robert, pracuj, pracuj, pracuj.
Możesz, możesz Kubicy daj, dać trochę bardziej agresywnie, żeby jechał. Tak mi się wydaje. Paliwo może, może, może ten.
Nie, spokojnie, jeszcze nie.
Merc dobry zrobił pit, kurwa.
Bottas właśnie teraz powinien cisnąć, by jak najwięcej bolidów minąć, gdy będą w boksie, bo ich podciale swoją taktykę.
Pokaż opony jeszcze.
Dzięki wielkie. Dobrze, pit stop innego zespołu. Tu łykniemy, ale czy będziemy za nami? Tam nam zrobił.
Dobrze, Ocon zjechał.
Use overtake instead.
Copy.
No Ocon zjechał, ale my nie będziemy zjeżdżać. Dojedziemy to. Dopchamy ten wózek. Na dziesiątym miejscu, ale to po prostu dalej są punkty.
Siedzi nam, no. Czy te siedem sekund nam starczy?
Daj Kubicy obronę, bo już Gasly jest na D R S-ie.
To musi być uzyskiwanie. Zobaczymy, czy Kubica obroni chociaż trochę. Siedzi, siedzi, ucieka, siedzi, siedzi blisko, jest wojna, jest wojna. Kubica stracił pozycję. No i ma też sześć sekund na plecach, dziewięć okrążeń. Musi odzyskać, żeby się bronić, ma zero procent baterii, ty.
More charge, more charge.
Copy.
Tego nawet nie chcę widzieć.
We can try to use overtake end of straight.
Understood.
Hamilton za nim dziesięć sekund. Do tego Roberta, Roberta, plecy ma, plecy ma. Może go łyknąć na końcu wyścigu. Odzyskiwanie i za chwilę będzie obrona. Naciska na Kubicę. Cały czas Kubica traci. siedem okrążeń do końca, chyba straci. Opony, kurwa no, chyba straci. Chyba Kubica wypadnie. Chyba będzie jedenasta pozycja. No, ciekawe, czy to obroni.
Spokojnie. siedem okrążeń, trzydzieści trzy procent. Kurwa no. Dobrze, że Robert jest doświadczony i, i dowiezie to.
Okay, Valtteri, no more overtake.
piętnaście, szesnaście, no. Ryzyk fizyk.
Ale dobrze, bo e, Bottas ładnie zarobił, ładnie zarobił, ma czasu sporo.
Mode charge.
Ma piątą pozycję, będą punkty. Chodzi o tutaj o właśnie tą walkę z Robertem, ten oko cały czas zmniejsza dystans. Ale i chyba go łapnie, chyba go capnie.
Zobaczcie też, w jakim towarzystwie jedzie Robert. Jakie opony są na plecach. On tylko kończy wyścig na hardach. Jako jedyny wojownik. Czy on to obroni? Możemy potem zaryzykować, że na felgach będzie leciał. Wiesz, o co chodzi? Z tyłu topnieje.
Ocon pewnie na soft. Ocon ma pewnie soft.
The tires are struggling. It will not be easy.
Nie pierdol, Robert. Nie pierdol, Robert.
Copy.
Ty masz jeszcze sześć okrążeń na tych oponach jechać. Sześć okrążeń na oponach, a ty coś gadasz o przyczepności. Ładuj go! Robert! Dziewiąta pozycja, nie!
No overtaking.
A nie, to był jakiś dublowany gość.
<laughs>
Robercik, no i co ja ci mam powiedzieć, no?
And lift off only turn one.
Oszczędzaj, oszczędzaj, no.
Copy.
Kurwa, no stracę pozycję albo nie dojadę, nie? Lekkie mu dać. Muszę dać, muszę, bo nie dojadę, no.
No daj, daj.
And remember to use overtake.
Yeah, copy. Last one.
Wyniosło kolejny bolid. Jaki? Może za nami? Kurwa, nie no, patrz, musicie na... No będzie ciężko.
Look at that! They've run wide! Let's see what happened there. Now look at this. It was the Alpha Tauri.
Ale które miejsce? I tego Gasly'ego wywaliło, czekaj, może... Ej, cztery sekundy... Nie, nie, nie.
That's six laps to go.
Nie, nie no.
A myślę,
Kurde, ten
We can take a
że go wywaliło,
Ocon.
look now.
myślę, że go wywaliło, wiesz.
Now let's look. We're watching Nicholas Latifi.
Mamy pół sekundy na plecach, siedzi nam.
No łyknie nas raczej.
No, no łyknie, łyknie, ma no inne opony, ma, no Robercik nie da rady. Nie ma opcji, nie ma tego sprzętu, no. Ale a za nami gorzej, bo jest jedenasta, dwunasta lokata. Robert Kubica, czy obroni tą pozycję? No, pięć okrążeń defensywy, no to jest niewyobrażalne, żeby zawodnik na takich oponach to przejechał, no.
My w ogóle Bottasem dojedziemy z dziesięcioma kilogramami paliwa?
Tak, tak.
Okej. No i Kubi...
Co tu się wyprawia, Robert? Naprawdę, robi pierdolone show. No Bottas raczej piąty. Chodzi o Kubicę tutaj, w tym momencie. zero trzy.
Ale jakbyś zwiększył mu trochę delikatnie paliwo? Żeby, da...
Możemy, na chwilę.
żeby dawał wpis.
No mamy cztery okrążenia. Wiecie co, jakbyśmy tam w... troszkę później zjechali, jakbyśmy później zjechali te, na tych żółtych oponach, jeszcze dwa, dwa, dwa okrążenia go przytrzymali, to by, byśmy naprawdę byli wysoko, no. I by łatwiej bronić się.
Aj!
Ale zobaczymy, no. Na razie kąsa, kąsa, kąsa ta osa. Za chwilę nas zaboli, bo nas wyminie, no.
Kurwa mać, no kurwa!
No overtake.
Copy.
Dwunasty Kubica.
Three laps to go. Three laps.
Ignoruj.
And McLaren with a great overtake.
No to nie, kurczę, niestety, no zajechaliśmy te opony.
Dwa okrążenia, no, dwunaste miejsce.
Tak, to różnica dwóch okrążeń, różnica dwóch okrążeń tam na tych żółtych. Na żółtych, ale to pierwszy wyścig nasz, uczymy się dopiero.
Tak, no zawsze.
Zobaczymy, czy Robert dojedzie.
I tak jest, i tak jest nieźle, i tak jest nieźle, ja bym powiedział.
No, ma plecy, o, końcówka wyścigu.
Suddenly having loss of grip.
Copy.
Zobaczmy końcówkę.
Wouldn't it make sense to go long?
Czy obroni, Robert obroni trzynastą pozycję?
Last lap.
Copy that.
Daj mu już te opony, żeby, żeby jechał już na pizdę. Najwyżej się rozwali i tak będzie zero punktów.
I Robert Kubica w tym momencie robi coś najważniejszego, czegoś kto nigdy by nie zrobił. Zaczyna atakować. Chce mieć dziesiątą pozycję, siedem sekund odrobia na okrążeniu.
No. <laughs>
He was overtaken.
Copy. Ale Bottas, Bottasowi też dałeś na pizdę wszystko, nie? Bottas nie dojedzie, stary, ma dwa kilo paliwa.
I dojeżdża za chwilę nasz zawodnik. Kubica czternasty.
AlphaTauri gained a place.
Wyprzedza Roberta Kubicę w ostatniej chwili, nie!
No i...
Max Verstappen over
No bo, ale, ale
Nie no, już
the finish line and today's winner.
opony, zobaczcie, no ta strategia okej, ale czternasta pozycja myślę, że okej, no startował z piętnastej. Ja myślę, że spoko, nie?
zawsze do przodu. No szkoda, że nie przewieźliśmy dalej na tych żółtych oponach, nie?
No było blisko, było blisko.
That's it.
Good job.
It was a good race. Pick up rubber.
Mamy to.
This is a decent enough result here from Valtteri Bottas.
Bo Bottas ładny.
Not a bad run from Alfa Romeo this weekend, but before the next race,
Tym razem podejdę teraz y, troszkę inaczej do strategii, już po swojemu, ale było naprawdę spoko. To była tylko różnica dwóch, trzech okrążeń, można dalej tak próbować. Trzeba teraz coś rozwinąć, ale jest, Bottas, piąta pozycja, tak jak w sumie było zapowiadane, dziesięć punktów. No i szkoda tutaj, Robert, czternasta pozycja, tak czy siak startował tam piętnasta, czternasta, więc myślę, że okej, myślę, że okej. A właśnie, będziemy rozwijać nasze postacie. Każdy wyścig rozwija tutaj zawodnika. Co? A plus dwa miliony, dobra. Myślę, że okej. Myślę, że okej, kaska chyba spoko zarobiona. W takim razie obiekty, trzeba coś rozwinąć. Obiekty związane z opracowaniem bolidów. Fabryka.
Modernizuj, siedem milionów. Stan, efektywność, miejsce, w którym budowy są gotowe do zamontowania części samochodowej. Ja myślę, że takie rzeczy trzeba zrobić. Normalnie. Centrum projektowe.
No budynki tak.
Tunel aerodynamiczny, żeby testować nowe rzeczy. Symulator zawieszenia. No nie mam szmalu. O kurwa, sto trzysta tysięcy, ale zarobimy dwa miliony. I to były dobre ruchy. Mm, teraz tak, personel. Git, kierowcy. Mi się wydaje, że bolidy mamy dobre. Bolidy mamy dobre, tylko teraz kierowców. Powyżej oczekiwań, dzięki wielkie stary. Michael Long, Grand Prix. Alan Bahrain, bolid jeden. Płynność, Robert bolid jeden. Nowy projekt.
Idziemy na Faceita.
Sio?
Na Faceit idziecie?
No, zagramy chyba sobie. Będziemy na dół, żeby wam tu nie przeszkadzać, chłopaki.
Okej.
User left your channel.
Okay. Chwila, chwila, tutaj jest to zamontowane to, a jest jakiś nowy? To jest nowy?
Nie, ale już skończył się tamten, tak? Teraz musimy na nowo coś, teraz robiliśmy zawieszenie, to teraz aerodynamikę jakąś zrobimy.
Ale, ale coś, coś zrobiliśmy, coś wyprodukowaliśmy. Czekaj, tu jest...
Zawieszenie.
Yy, więc bla bla bla. O tak, zawieszenie, projekt. Wytwórz część zawieszenie. Aha, muszę wyprodukować. Podejście normalne, przyspieszone. No dobra. Normalne, pięćdziesiąt tysięcy, potwierdź. Muszę ją wyprodukować, tak?
I dopiero później zamontujemy, nie?
Tak, i produkcja ile trwa? To jest lepsze, tak? Nie, to jest najlepsze. Tylko nie, nie mam tego zrobionego. A, ja to teraz tworzę, dobra, dobra. A w bolidzie pierwszym tego nie było. Dobra, kumam, kumam. Yy, teraz tak. Brakują części samochodowe. Czego? Zawieszenie, brak. Zmień. Który być najlepsze? To. Nie mogę zamontować, dobra. No to. Albo to. A, bo jest jedna sztuka, kurwa.
Z, Z trzy to jest to nowe. Tak czy nie?
Dobra, wymieniłem, tu da, dałem y, temu. Nie, jak on się nazywa? Y, Bottasowi, lepsze zawieszenie. A nowe zawieszenie, czyli kierowcy, personel, obiekty, zarząd, personel. Ścigi bolidy. O, następna za pięć dni. Dotrzyj do K dwa, nie? Dotrzyj do K trzy.
No. Jak Bottas tak jeździ, no to jest szansa, że w ogóle zrobimy to K trzy.
Najszybsze okrążenie? Nie, to jest raczej mało możliwe. Miejsce gwarancyjne, passa w kwalifikacjach. Zobaczymy. Dobra. Przegląd kierowców, wszyscy kierowcy zatrudnieni, Robercik. Ta współpraca z nim jest kurwa chujowa. Na trzy tygodnie jest tylko przydzielony ten tren. Dlaczego tak? Na trzy tygodnie nie mam kasy, żeby zatrudnić nowych. Musimy szyć z czym mamy, a nie jest źle.